Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wszystko w naszych rękach. Czas na szpil.
Sponsorem odcinka jest firma Jadar Auto. Firma Jadar wspiera nasz ukochany ruch już od trzech lat. W ofercie ma wszelkie maści części i akcesoria do dosłownie każdego samochodu. Do wszystkich kibiców niebieskiej erki Jadar przygotował specjalną ofertę. Kiedy podacie przy zakupie hasło INORUCH, dostawacie specjalny rabat. Pamiętajcie, im więcej będziecie wydawać pieniędzy u Jadara, tym większe będzie wsparcie naszego sponsora względem ruchu. Właźcie też na ich sajta w w w kropka jadar myślnik auto kropka p l.
Do meczu z Arką niebiescy przystąpią po przegranej z Resovią. Porażka była rozczarowująca, ale w szeregach naszego zespołu już jej nie rozpamiętują, a skupiają się na kolejnym spotkaniu.
Wiadomo, że te pierwsze chwile po meczu jest to duży zawód, natomiast w naszym przypadku pozostaje nam tylko przeanalizować wszystko, wyciągnąć gdzieś tam wnioski i, i już się przygotowywać do kolejnego meczu, no bo czasu, no, czasu na rozpamiętywanie dalsze już nie ma.
Na pewno nie było to miłe uczucie, bo nikt nie lubi przegrywać. My, my przegraliśmy, przegraliśmy zasłużenie, nie potrafiliśmy wykorzystać swoich sytuacji. Na pewno możemy mieć po, po jakiejś tam analizie uwagi do siebie, bo była możliwość, że tak powiem, domknięcia tego spotkania i po pierwszej połowie można było odczuwać czy mieć wrażenie, że nawet mogło już być po tym, po tym spotkaniu. No niestety przegraliśmy taki mecz, zagraliśmy go pod pewnymi aspektami na pewno źle. No niemniej co, no na pewno ta duża ochota, duża chęć poprawy tego wyniku, gra do samego końca, ambicja, tutaj nikt yy, nie odpuszczał, każdy wierzył w to, że jeszcze można to spotkanie obrócić i to są, to są te pozytywy. Myślę, że zawiedliśmy troszeczkę przede wszystkim tym, że pozwoliliśmy, pozwoliliśmy Resovii, żeby to spotkanie wyglądało, myślę, tak jak sobie o tym marzyli, czyli doprowadzaliśmy do sytuacji, kiedy, kiedy łatwo wychodzili sobie z kontratakami, kiedy my w prosty sposób niekiedy tą piłkę traciliśmy, graliśmy niedokładnie, nasze decyzje też nie były takie, jak sobie planowaliśmy i, i stąd porażka. Myślę, że porażka to jest coś, co trzeba przyjąć, coś, co trzeba zaakceptować, niekoniecznie się z tym trzeba godzić i zrobić wszystko, żeby w następnych spotkaniach już te rzeczy, które tutaj nam się nie udały, żeby już się nie powtórzyły.
Wynik, a przede wszystkim gra nie była taka, jakiego, jakiej oczekiwaliśmy. No szkoda tego meczu, ale tak jak gdzieś tam wszędzie mówimy, wszystko jeszcze jest w naszych głowach, nogach, więc zrobimy wszystko, żeby na koniec sezonu się cieszyć wspólnie.
Rozgrywki Fortuna pierwszej ligi wchodzą na ostatnią prostą. Ścisk w tabeli olbrzymi. Co będzie decydujące na finiszu sezonu? Forma sportowa, dyspozycja fizyczna, a może głowa? I to, kto wytrzyma ciśnienie związane z walką o awans.
Co będzie decydowało? Na pewno my odczuwamy to i po naszym, po naszym zespole widać. My mamy w zespole kilku zawodników doświadczonych, z doświadczeniem większym od pozostałej części tego naszego zespołu, ale też jeśli spojrzymy na to w drugą stronę, to mamy pozostałą część takich zawodników, którzy naprawdę być może to jest dla nich wydarzenie ich, ich życiowe wręcz, może to jest takie wydarzenie, którego już nigdy w życiu nie będą nawet przeżywać i, i myślę, że to jest coś, co nie pomaga w tej takiej spokojnej grze, w spokojnym realizowaniu zadań. Gdzieś ta głowa inaczej troszeczkę pracuje, niż by nawet oni chcieli i stąd mogą się zdarzyć problemy, ale myślę, że to, że to też jest w innych spotka- w innych zespołach.
Forma sportowa ok, musi być na, na dobrym poziomie, przygotowanie do tego jak najbardziej, ale, ale ta głowa wydaje mi się, że dużą rolę też odegra, bo, bo kto sobie z tym lepiej poradzi, z tą presją, z tym ściskiem w tabeli, ten chyba wyjdzie obronną ręką z tego. Te mecze gdzieś tam z czołówką dobrze nam wychodziły, radziliśmy sobie z tymi meczami, więc na pewno gdzieś tam o tym również będziemy teraz myśleć, że, że jesteśmy na tyle silną drużyną, skonsolidowaną jednością, że, że będziemy odnosić po prostu sukces w tych meczach. No jak będzie, to już, to już zobaczymy.
W niektórych meczach po prostu decyduje czasami e, dyspozycja dnia, e, jakieś indywidualne, e, czy to błędy czasami, które się w piłce zdarzają, czy, czy tak jak mówię, jakieś przebłyski. E, ale my musimy zachować spokój i, i być silni jako drużyna e, w całym tym sezonie. E, Pokazaliśmy, że, że jako jednostka, jako, jako jedność e, jesteśmy w stanie, jak to się mówi, góry przenosić, więc no, zrobimy wszystko tak jak mówię, żeby na koniec było z czego się cieszyć.
W końcówce sezonu duże znaczenie może mieć także sytuacja kadrowa poszczególnych zespołów. Pod tym względem w drużynie Ruchu niestety nie jest lepiej niż przed tygodniem. Do gry może wrócić Patryk Sikora, który ostatnio pauzował za kartki. I na tym pozytywy się kończą. W meczu z Resovią kontuzji nabawił się Paweł Baranowski i jego występ w spotkaniu z Arką stoi pod znakiem zapytania. Powoli w trening wchodzi Tomasz Swędrowski, ale jego wyjazd do Gdyni jest wątpliwy. Ponadto za kartki będzie pauzował Konrad Kasolik, który w minioną sobotę został napomniany już po raz ósmy w tym sezonie. Dodajmy w tym miejscu, że w gronie zagrożonych pauzą znajduje się jeszcze pięciu zawodników. Nieobecność Kasolika i uraz Baranowskiego może być okazją powrotu do wyjściowej jedenastki Dla Przemysława Szura, dla którego mecz w Gdyni będzie wyjazdem w rodzinne strony.
Myślę, że mecz jak każdy inny. Na pewno fajnie wrócić do Gdyni, bo nie było mi dane zagrać nigdy na tym stadionie w Gdyni. Także, także to na pewno fajne przeżycie, ale myślę, że mecz jak każdy inny i że, i że przede wszystkim wiemy, o co gramy i, i myślę, że ja będę tak samo spięty jak każdy z chłopaków na ten mecz i, i będzie mi zależało tak jak każdemu innemu, a nie będzie na mnie to żadnej innej, większej presji wywierało. No wiadomo, że ktoś tam przyjdzie, kto, trochę osób będzie. Myślę, że w koszulce ruchu raczej nikt się nie pojawi. Raczej od... mówiłem, żeby nie robili takich rzeczy, a, ale parę osób przyjdzie. Już nie mogę się doczekać, bo na pewno czekałem już długo na tę swoją szansę. Wiadomo, że tam gdzieś przed Wisłą też, też miałem dostać szansę, a wypadłem przez chorobę i, i już nie mogę się doczekać szczerze, żeby wskoczyć do tej jedenastki.
Sobotni mecz dla obu zespołów będzie niezwykle ważny. Ruch walczy o utrzymanie pozycji wicelidera, a celem Arki jest powrót do strefy barażowej. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Arka zdobyła szesnaście punktów. Bilans dwunastu tegorocznych spotkań to dokładnie po cztery zwycięstwa, remisy i porażki. W poprzedniej kolejce zespół z Gdyni przegrał w Rzeszowie ze Stalą i spadł na siódme miejsce w tabeli.
Wiemy też, o co gra Arka. To oni przed sezonem byli raczej upatrywani na to, że w tej lidze, w tym, na tym etapie rozgrywek będą na naszym miejscu, a my mogliśmy marzyć o tym tylko, żeby być tam, gdzie oni są teraz, więc troszeczkę, troszeczkę te role się odwróciły. Też na pewno są w trudnej sytuacji, przegrali taki mecz, którego nie powinni przegrać ostatnio w Rzeszowie, bo, bo rzeczywiście byli zespołem, który tak wizualnie był o wiele, wiele lepszy, no ale to, to kolejny raz tylko potwierdza te wszystkie nasze tezy, opinie. Znamy możliwości Arki, pokazali nam, na co ich stać w meczu u nas w Chorzowie. Pamiętamy ten mecz doskonale, wiemy, jakie mają atuty i będziemy robić wszystko, żeby te atuty zniweczyć. No to troszeczkę inny, inaczej grający zespół niż, niż wcześniej.
W przypadku Arki wyjątkowo wygląda stosunek punktów zdobytych na własnym i na obcym terenie. Zespół z Gdyni zdecydowanie najlepiej w całej lidze punktuje na wyjazdach, podczas gdy u siebie wygrał w tym sezonie tylko trzy z piętnastu spotkań. Jedyne w tym roku domowe zwycięstwo Arka zanotowała ponad dwa miesiące temu w starciu z Resovią. Uwagę zwraca również potencjał ofensywny naszego sobotniego rywala. Arka zdobyła w tym sezonie już pięćdziesiąt jeden bramek, co jest czwartym wynikiem w lidze, przy czym aż dwadzieścia goli zapisał na swoje konto Karol Czubak, najlepszy strzelec rozgrywek do spółki z Luisem Fernandezem z Wisły.
Jest to zespół, który jest bardzo groźny i ma ogromny potencjał. Choćby ostatni mecz, szczególnie ta dwadzieścia minut tej do końca pierwszej połowy, no to była przecież, przegrywając dwa zero, no to miażdżyli, można powiedzieć, Stal. Nie udało się co prawda zdobyć w tym momencie bramki, natomiast no, zdajemy sobie sprawę, w jakim momencie jesteśmy my, w jakim momencie jest Arka, bo ma dwa punkty straty do, do tej strefy barażowej i to jest dla nich naprawdę bardzo ważny mecz.
Niewielkie różnice punktowe w czołówce tabeli sprawiają, że trzydziesta pierwsza seria gier będzie niezwykle emocjonująca. Spójrzmy na zestaw par. Już w piątek dojdzie do bardzo ważnego spotkania w kontekście rywalizacji o czołowe lokaty. W Krakowie Wisła podejmie Bruk-Bet Termalikę. Pierwszoligowa sobota rozpocznie się w Katowicach, gdzie zawita Puszcza, kolejny zespół poważnie liczący się w grze o awans. Po meczu w Gdyni swoje spotkanie rozegra jeszcze Stal, która uda się do Opola. W niedzielę liderujący Ł K S zmierzy się na wyjeździe z zamykającą tabelę Sandecją, a trzydziesta pierwsza kolejka zakończy się w poniedziałek w Sosnowcu meczem Zagłębia z Podbeskidziem. W ligowej tabeli Ł K S zwiększył przewagę nad Ruchem do sześciu punktów. Zaledwie jedno oczko do niebieskich traci Termalica, a Puszcza i Wisła po dwa. O prawo gry w barażach walczą Stal, Arka i Podbeskidzie. W strefie spadkowej bez zmian Skra, Chojniczanka i Sandecja.
No to jadymy z konkursem, a wracamy do klasyka, czyli pytania, w której minucie padnie pierwszy tor we szpilu z Arką. W to pierwszy trefi dostawo od nas bon o wartości stu złotych, który możecie wykorzystać w naszych strefach kibica. Czas na szpil!